Prostokąt, symbolika i znaczenie. W E Z O T E R Y C E i geometrii sakralnej. Prostokąt to moduł konstrukcji, forma porządku, proporcji, harmonii między długością a wysokością. Często używany w świątyniach, katedrach, mandalach, symbolizuje ramy rzeczywistości materialnej, ale już z potencjałem przekroczenia dualizmu, bo dłuższe i krótsze boki sugerują kierunkowość. Zawiera złoty podział, jeśli proporcja zbliżona jest do jednego do jeden, sześćset osiemnaście, tak zwany złoty prostokąt. W M I S T Y C E i alchemii. Symbolizuje czwórkę zróżnicowaną, czyli już nie koło pełnia, ale świat formy i manifestacji. W alchemii odpowiada fazie koagulacji, utrwalenia ducha w materii. Może być uważany za retortę duchową, pojemnik, w którym następuje transformacja. W astrologii używany metaforycznie, na przykład jako obraz aspektów kwinkunksowych i kwadratów, które tworzą ramy doświadczenia duszy. Symboliczne odwołanie do czterech żywiołów i czterech kątów horoskopu A S K, I C, D S K, M C prostokąt jako mapa wcielenia. W G N O Z I E reprezentuje świat demiurga, uporządkowany, ale ograniczony. Ramy poznania, z których dusza musi się wydostać, więc prostokąt to więzienie formy, ale też brama, przez którą można przejść. W S P I R Y T Y Z M I E może symbolizować ramę mediumicznego pola, ochronny kontener, w którym manifestuje się kontakt z drugą stroną. Czasem przywoływany w konstrukcjach talizmanów ochronnych. W S Z A M A N I Z M I E. Postrzegany jako mapa przestrzeni rytualnej, cztery boki to cztery kierunki świata, a jego granice tworzą kontekst rytuału. Prostokąt może oznaczać świętą przestrzeń, na przykład krąg taneczny przekształcony w zarys szałasu potów. Prostopadłościan, symbolika i znaczenie. To trójwymiarowe rozwinięcie prostokąta, czyli symbol materii, struktury, trwania i formy wcielonej. W E Z O T E R Y C E i geometrii mistycznej. Symbol czasu i przestrzeni, trzy wymiary równa się trzy zasady materii, długość, przeszłość, szerokość, teraźniejszość, wysokość, przyszłość. Często utożsamiany z ciałem fizycznym lub arką, strukturą zawierającą duchowość. W alchemii odpowiada albedo, fazie białej, gdzie duch zaczyna zamieszkiwać strukturę. Prostopadłościan może symbolizować czyste naczynie, gotowe na otrzymanie kamienia filozoficznego. W K A B A L E może być rozumiany jako merkaba statyczna, pojemnik sefirotyczny, gdzie dusza funkcjonuje w trójwymiarowym świecie. Reprezentuje konstrukcję wszechświata Bina Malkut, od idei do struktury. W astrologii duchowej trzy wymiary prostopadłościanu mogą symbolizować zodiakalne krzyże kardynalny, stały, zmienny oraz trzy domy jeden, cztery, siedem, dziesięć jako ramę doświadczeń w świecie. W G N O Z I E symboliczny obraz kapsuły duszy uwięzionej w strukturze świata, ciało jako pojemnik, ale też jako świątynia, jeśli uduchowione. Duch musi zbudzić się wewnątrz prostopadłościanu i przemienić go w sześcian światła, Nowe Jeruzalem.
W S Z A M A N I Z M I E. Prostopadłościan bywa utożsamiany z strukturą duchowej świątyni, jurtą, tipi, szałasem, domem snów. Szamani pracują często z symboliką trzech poziomów: podziemnego długość, ziemskiego szerokość i niebiańskiego wysokość. Wnioski, duchowe znaczenie tych form. Kategoria, wymiar, prostokąt dwa D mentalny, symboliczny, prostopadłościan trzy D fizyczny, ucieleśniony. Kategoria, znaczenie, prostokąt, rama, forma, mapa, prostopadłościan, pojemnik, świątynia, ciało. Kategoria, funkcja, prostokąt, ogranicza lub chroni, prostopadłościan, wciela i stabilizuje. Kategoria, zagrożenie, prostokąt, zastygnięcie w iluzji formy, prostopadłościan, uwięzienie ducha w materii. Kategoria, potencjał duchowy, prostokąt, brama do przekroczenia, prostopadłościan, świątynia przebudzonego światła. Poniżej znajduje się pogłębiona analiza prostokąta i prostopadłościanu jako symboli w różnych systemach duchowych, filozoficznych i rytualnych, od telemy po mity, magię i rytuały. Te formy, choć geometrycznie proste, zawierają bogatą strukturę znaczeniową, łączącą świat ducha i materii. T H E L E M A. Prostokąt. W telemie nie występuje bezpośrednio jako główny symbol, ale cztery kąty prostokąta mogą symbolizować cztery moce Sfinksa: wiedzieć, chcieć, mieć odwagę, milczeć. Symbol struktury niższej, intelektualnej lub moralnej, którą trzeba przekroczyć. Prostopadłościan może być metaforą ciała śmiertelnego, naczynie duszy. Telemiczny adept uczy się rozpoznawać, że prawdziwa wola Telema nie zamieszkuje tylko formy, ale transcenduje ją. Prostopadłościan równa się komnata inicjacyjna. T E O Z O F I A. Prostokąt. Symbol eterycznych planów rzeczywistości, warstwowa struktura egzystencji. Obszar pól mentalnych, światów formy, zawiera się w nim pojęcie form myślowych. Prostopadłościan symbolizuje człowieka czteroaspektowego, ciało fizyczne, eteryczne, astralne, mentalne. Przypomina eteryczny dublet, struktura energetyczna człowieka postrzegana w aurze. W planie duchowym świątynia jaźni, jak w naukach Annie Besant czy Leadbeatera. Filozofia. Prostokąt. U Platona odwołuje się do świata form i idei jako struktura idealna, harmonijna. Arystoteles, forma logiczna, porządek, ramy rzeczywistości zmysłowej. Prostopadłościan, symbol substancji i formy, ciało wypełnione formą. W filozofii nowożytnej może być utożsamiany z kartezjańskim podziałem na res extensa i res cogitans, rozciągłość fizyczna versus myśl. Psychologia, w tym Jung, Hillman, psychologia archetypowa. Prostokąt reprezentuje świadomy umysł, ramy ego, świadomości, kontrolowane środowisko. Może też oznaczać kompensacyjny mechanizm psyche, coś uporządkowanego, ale tłumiącego chaos. Prostopadłościan, symbol komory psychicznej, pudełka jaźni, w której archetypy mogą być ukryte. U Junga kontener dla procesu indywiduacji, naczynie przemiany. W psychologii snu często symbolizuje pokój wewnętrzny, ciało, komnatę inicjacyjną.
Masoneria. Prostokąt. Obrys loży mistrzowskiej jest prostokątny, symbol ziemi i kierunków świata. Symbol materialnego świata i duchowego porządku. Prostopadłościan. Reprezentuje kamień ciosany, człowiek uformowany przez pracę duchową. Sześcian, specjalny przypadek prostopadłościanu, to doskonała forma inicjacyjna, fundament świątyni Salomona. Często występuje w rytuałach wznoszenia jako symbol solidności, stabilności i gotowości na światło. New Age. Prostokąt. Często używany w kontekstach energii przestrzeni, feng shui, medytacja z kierunkami świata. Symbolicznie, wewnętrzna mapa duszy, cztery ściany równa się cztery aspekty jaźni. Prostopadłościan, używany w wizualizacjach jako sześcienna ochrona lub kontener światła, podobnie jak Merkaba. W strukturach kryształów odnosi się do stabilnych, materialnych manifestacji duchowej energii, na przykład kryształ górski w formie pryzmatycznej. Religie i systemy mitologiczne, judaizm i chrześcijaństwo. Prostokąt, Arka Przymierza miała kształt prostokątny. Prostopadłościan, świątynia Salomona miała formę prostokątną i prostopadłościenną. Nowe Jeruzalem, objawienie święty Jana opisane jako doskonały sześcian, niebiańska świątynia. Islam, Kaaba, prostopadłościan z czarnego kamienia, Axis Mundi, centralny punkt świata duchowego. Hinduizm i buddyzm, mandale w formie kwadratu przekształconego prostokąta, struktura kosmicznego porządku. Stupy często mają podstawy prostopadłościenne, zawierające relikwie prawdy. Mity i legendy. W mitach egipskich sarkofagi prostopadłościenne równa się naczynie duszy, transformacja pośmiertna. W mitologii nordyckiej runiczne kamienie ustawiane w formach prostokątnych. W mitologii greckiej labirynt Dedala mógł być oparty na prostokątnej strukturze, symbol umysłu i inicjacji. Magia i rytuały. Prostokąt, używany jako struktura ochronna lub portal, na przykład prostokątny pentagram lub obszar rytualny. Cztery kąty symbolizują cztery żywioły i cztery strażnicze energie. Prostopadłościan może być używany w rytuałach jako naczynie ofiarne, symboliczna trumna, kontener do astralnej podróży. W magii ceremonialnej świątynia lub pokój rytualny jako przestrzeń prostopadłościenna, której wymiary mają znaczenie numeryczne i astrologiczne. Wnioski, zastosowania i zadania. Forma prostokąt, funkcja rytualna, mapa, portal, pole energii, cel duchowy, uporządkowanie, kierunek, porządek myśli, systemy, masoneria, psychologia, New Age. Forma prostopadłościan, funkcja rytualna, świątynia, ciało, pojemnik, trumna, cel duchowy, transformacja, wcielenie ducha, stabilizacja, systemy, religie, teozofia, magia, telema. Prostokąt, symbol struktury, porządku, przejścia. Kategoria, liczby, przyporządkowanie cztery, cztery kąty, dwa, dualność, długość, szerokość osiem, jako figura otwierająca do nieskończoności, drzwi. Kategoria, planety, przyporządkowanie, Saturn, struktura, Merkury, umysł, ramy, Uran, geometria, technologia, wzory.
Kategoria sefiry, drzewo życia, przyporządkowanie, Jesod, forma astralna, Hod, umysł, intelekt, Gebura, struktura i granice, Malkut, forma fizyczna. Kategoria czakry, przyporządkowanie, Manipura, uporządkowana energia ego, Anahata, ramy relacji, Muladhara, fundament. Kategoria ciała subtelne, przyporządkowanie, mentalne, eteryczne. Kategoria kolory, przyporządkowanie, szary, błękitny, biały, ciemny granat, ochra. Kategoria runy, przyporządkowanie, Aiwas, przejście, most, jera, cykl, uporządkowanie czasu, otala, granica, dziedzictwo, struktura domu. Kategoria tarot, przyporządkowanie, czwórki, stabilność, cztery miecze, mentalny odpoczynek, cztery denary, struktura materialna, wieża, X V I X, struktura, która upada. Kategoria przedmioty, przyporządkowanie, brama, zwierciadło, stół, księga, mapa, ołtarz. Kategoria zwierzęta, przyporządkowanie, żółw, stabilność, prostokątny pancerz, słoń, fundamenty, wąż, rozciągnięty ruch linii. Kategoria rośliny, przyporządkowanie, dąb, trwałość, żywotnik, winorośl, uporządkowany wzrost, pszenica, matryca życia. Kategoria zapachy, przyporządkowanie, cedr, ochrona, paczula, ziemistość, palo santo, oczyszczenie umysłu. Kategoria olejki eteryczne, przyporządkowanie, cedrowy, sandałowy, mirra, wetiweria. Prostopadłościan, symbol ciała, naczynia, świątyni i transformacji. Kategoria liczby, przyporządkowanie, sześć ściany, osiem wierzchołki, dwanaście krawędzie, trzy wymiary, długość, szerokość, wysokość. Kategoria planety, przyporządkowanie, Saturn, granice, forma, Ziemia, wcielenie, Mars, działanie w materii, Wenus, harmonia przestrzeni. Kategoria sefiry, przyporządkowanie, Malkut, forma fizyczna, Bina, matka, forma, Tajfret, centrum struktury, serce świątyni. Kategoria czakry, przyporządkowanie, Muladhara, fundament, Manipura, kontener energii, Sahasrara, wypełnienie duchowe struktury. Kategoria ciała subtelne, przyporządkowanie eteryczne, fizyczne, przyczynowe. Kategoria kolory, przyporządkowanie, czerwień, materia, brąz, czerń, ochra, złoty, świątynia. Kategoria runy, przyporządkowanie, Ingłas, naczynie do transformacji, Ferizas, brama siły, Berkano, forma kobieca, naczynie duchowe. Kategoria tarot, przyporządkowanie, czwórka denarów, materia zamknięta, świat dwudziesty pierwszy, doskonała forma, arcykapłan, V, struktura duchowa, kapłanka, druga, wewnętrzna świątynia. Kategoria przedmioty, przyporządkowanie, sześcian, trumna, inicjacja, ołtarz, relikwiarz, świątynia, skrzynia, na przykład Arka Przymierza. Kategoria zwierzęta, przyporządkowanie, niedźwiedź, ochrona, byk, siła fizyczna i stabilność, kret, życie pod powierzchnią, wnętrze naczynia. Kategoria rośliny, przyporządkowanie, mirra, pogłębienie i transformacja, korzeń maca, żeńszeń, witalność, sosna, architektura lasu. Kategoria zapachy, przyporządkowanie, mirra, styraks, olejek sandałowy, drewno agarowe. Kategoria olejki eteryczne, przyporządkowanie, mirrowy, styraksowy, olejek z drzewa herbacianego, czystość i struktura, kadzidłowy.